Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne ciasto cytrynowe. Zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, pięć jajek, dwieście gramów cukru pudru, trzy czwarte szklanki oleju, dwie łyżeczki cukru waniliowego, skórkę otartą z jednej cytryny oraz sok wyciśnięty z połowy cytryny. Do dużej miski wbijamy jajka. Wsypujemy cukier puder oraz cukier waniliowy i miksujemy przez kilka minut. Jajka ubite. Wyciskamy teraz sok z połowy cytryny. Dolewamy olej. Dodajemy skórkę i przez chwilę miksujemy. Przesiewamy proszek do pieczenia oraz mąkę. I przez chwilę miksujemy. Gotowe. Bierzemy formę wysmarowaną olejem oraz opruszoną mąką. Forma ma wymiary trzydzieści na jedenaście centymetrów i wlewamy do niej ciasto. I tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół bez termobiegu na około czterdzieści pięć minut. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.